Po raz kolejny w Borzęcinie odbył się konkurs kolęd zorganizowany przez Gminny Ośrodek Kultury oraz parafię pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Borzęcinie. Przegląd podzielony był na kilka grup. Szkoła podstawowa klasy od 1 do 3 soliści, szkoła podstawowa klasy od 4 do 6 soliści, zespoły ze szkół podstawowych, szkoły gimnazjalne soliści oraz szkoły gimnazjalne zespoły. Każdy z występujących musiał przygotować dwa utwory: tradycyjną kolędę oraz współczesną pastorałkę.
Tradycję kolędowania kultywujemy od wielu już lat w Ośrodku Kultury w Borzęcinie. Ta tradycja kolędowania wynikająca z naszej tradycji tej chrześcijańskiej i tej ludowej staramy się promować zarówno wśród szkół podstawowych, jak i gimnazjalnych. I cieszę się, bo z roku na rok spotykamy się coraz lepszym odzewem. Wielu uczniów startuje. Przykładem jest tegoroczny konkurs, gdzie wśród solistów mamy chyba rekordową liczbę uczestników. Więc ważnym jest to, że ta tradycja jest pielęgnowana w naszym środowisku.
No, z wielką radością to oceniam i chętnie się w to włączam. Cieszę się, że jestem zaproszony nawet do jury. Parafia też została zaproszona w tym roku do współorganizacji. To jest takie wspólne dzieło organizacji, które tutaj tworzymy. Ośrodka Kultury, parafii, szkoły. Na pewno kolędowanie także w tej formie jest bardzo cenne i bardzo potrzebne, żeby nie zagubić takich bardzo tradycji, kiedyś może jeszcze bardziej ożywionych, ale jest duże zainteresowanie wśród dzieci, wśród młodzieży, także to jest wielka nadzieja, że jednak zachowamy tą tradycję kolędowania, śpiewania, obrzędów kolędniczych, choć dzisiaj tutaj ich nie ma, ale one też tutaj właśnie tam gdzieś jeszcze są. To jest nasze wspólne zadanie, wspólna troska i wspólna radość z osiągnięć.
Generalnie startują w konkursie uczniowie szkół podstawowych. Rozdzieliliśmy to na trzy kategorie wiekowe. Jest to szkoła podstawowa klasy 1-3, szkoła podstawowa klasy 4-6 i klasy gimnazjalne. I oczywiście mogą startować również zespoły w tych kategoriach, więc cieszę się, bo tych uczestników jest wielu. Świadczy to o tym, że ta tradycja kolędowania w Borzęcinie jest bardzo żywa i tutaj mamy okazję tego zobaczyć efekty.
Mówię też z takiej perspektywy duszpasterza i zarazem chrześcijanina. Kolędowanie to jest śpiew o narodzeniu Pana Jezusa. I to jest ewangelizacja zarazem. Dlatego ja patrząc z tej perspektywy, no, patrzę z wielką nadzieją, że Ta ewangelizacja także, która jest takim zadaniem chrześcijanina, ona się realizuje także w tym wymiarze, poza Kościołem, bo mamy być chrześcijanami wszędzie, gdzie nas Pan Bóg stawia.
Każdy uczestnik, który w konkursie występuje, otrzymuje słodycze, każdy otrzymuje również dyplom pamiątkowy. Myślę, że jest to fajna pamiątka właśnie po tym konkursie.
Zespoły, jak i uczestników do konkursu przygotowali trenerzy. Jak oceniają szanse swoich podopiecznych?
Dzisiaj oczywiście śpiewamy przede wszystkim kolendy. Są to kolendy tradycyjne, ale również sięgamy po kolendy współczesne, ponieważ są coraz ładniejsze, coraz bardziej wdzięczne.
Jak wyglądały przygotowania zespołu do dzisiejszego przeglądu?
Sięgnęłam po jedną kolendę Lulajże Jezuniu, przygotowałam dwugłosowo oraz bardzo piękną kolendę również współczesną, Jakie światło nad Betlejem, ale ja również także przygotowuję solistów z Borzęcina Dolnego i Górnego. Z Borzęcina Dolnego mam grono solistów, mam 5 solistów, natomiast tutaj z Borzęcina Górnego przygotowuję od wielu lat chętnych, którzy się do mnie zgłaszają, ponieważ ta praca sprawia mi wiele radości, wiele satysfakcji.
Dzisiaj reprezentujemy szkołę. Występuje 7 dziewczynek ze szkoły podstawowej z klasy szóstej.
Od wielu lat przede wszystkim braliśmy udział tutaj w tym konkursie, który się rozwija. Bardzo mnie to cieszy, że ten konkurs się rozwija. A później z tym samym repertuarem od wielu lat uczestniczymy w konkursie, w gminnym, przepraszam, powiatowym konkursie kolęd i pastorałek w Brzesku i tam już przywieźliśmy kilka muszli Świętego Jakuba.
My tu występujemy cyklicznie, czasami występuję z zespołem, który z gimnazjum, czasami z zespołem z szkoły podstawowej. Jest to chyba 10 albo 11 raz z rzędu, kiedy występujemy na tej imprezie.
Starałem się uczestników przygotować jak najlepiej i wydaje mi się, że są przygotowani i poradzą sobie z swoimi kolendami.
Zawsze staram się dobrać taki repertuar, żeby on z moim zespołem pięknie zabrzmiał, bo mam soprany i alty, jest to zespół dwugłosowy i po prostu zależy mi, żeby te dzieci same miały satysfakcję z tego, że śpiewają.
Młodych wykonawców zapytaliśmy o wrażenia zaraz po występie.
Śpiewało się bardzo dobrze.
Stresowałaś się przed występem?
Troszeczkę.
Pani, która was przygotowywała, dała duży wycisk?
Bardzo duży.
A powiedz, jak długo się przygotowywaliście?
Bardzo długo. Jeszcze wcześniej mamy te piosenki, które były na koncercie kolęd w kościele.
Bardzo ciężko się przygotować do takiego konkursu?
Troszkę. Trochę ciężko.
Dlaczego? Jak zapamiętać takie partie materiału duże?
Po prostu trzeba systematycznie się uczyć tego śpiewu i tych kolęd, które śpiewaliśmy dzisiaj.
Wy śpiewacie z pasji, czy śpiewacie, bo się uczycie też?
Z pasji głównie.
A chodzi do jakichś szkół na przykład muzycznych?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. I teraz tutaj jeden z rodzynków zespołu. Powiedz, jak się śpiewało dzisiaj?
No super się śpiewało. Bardzo miła atmosfera była. Oklask dużo, publiczność dopisała, super było.
I perła nie dzierży, A proroctwo jego zgonu.
Na święta, o choince dla nich nikt tam nie pamięta. Popatrzymy się na siebie, wywietrzymy. Obraz Panny Świętej damy nam ogrowi.
Nieba śliczni aniołowie.
Będziesz miał miękko, mały Boże, zaśpiewamy Ci kolendy.
Siana pod główeczki.
Ta noc pokój niesie ludziom wszem.